O dużym szczęściu może mówić Daria, podopieczna placówki wychowawczo-opiekuńczej w Kętach, która 17 kwietnia podpisała umowę na użytkowanie mieszkania z Fundacją Grupa Kęty Dzieciom Podbeskidzia.
Jest to projekt nowy, który uruchomiliśmy jako fundacja. Mamy takie mieszkanie, właścicielem jest Grupa Kęty, my jako fundacja możemy z tego mieszkania korzystać. No i to daje duże możliwości dla dzieci z placówki opiekuńczo-wychowawczej w Kętach, które po ukończeniu tej placówki mogą starać się o zamieszkanie w takim mieszkaniu.
Duża szansa na nowe życie. Też ogólnie, no, <laughs> zacząć ogólnie i też nie żyć na korzyść placówki, tak jakby nie ma takiej kontroli już.
Pierwsze kroki w dorosłość są jednymi z najtrudniejszych w życiu każdego człowieka. W tej ważnej chwili Daria nadal ma wsparcie w kęckiej placówce. Pomimo znacznego usamodzielnienia wychowawcy będą kontrolować również poczynania podopiecznej.
Współpraca bardzo dobrze się nam układa. To też jest jakby dobra wola tutaj zarządu, fundacji i Grupy Kęty, pana prezesa, pani prezes fundacji. Rozpoczęliśmy tą współpracę jakiś czas temu i w ogóle nie wyobrażaliśmy sobie, że dosięgniemy takiej sytuacji, że będziemy mogli dysponować mieszkaniem dla naszych podopiecznych. I strasznie się z tego cieszymy. Po pierwsze jest to blisko placówki, to jest ważne, bo możemy pomagać wychowankowi, może w każdej chwili w trudnej sytuacji do nas przyjść i tą pomoc uzyskać. Jest to jakby tutaj w obszarze, tak naprawdę się nic nie zmieni oprócz tego, że jest osobne mieszkanie, może sam gospodarować wychowanek, już nie jest pod nadzorem, pod opieką osób dorosłych, wychowawców, pedagogów, psychologów. Może sam podejmować dorosłe decyzje, to jest ważne.
Domyślnie w mieszkaniu mają być zakwaterowane jeszcze 2-3 osoby. Pierwsze kroki w dorosłość przyniosą ze sobą obowiązki dnia codziennego, podstawowe czynności, sumienność, obowiązkowość i odpowiedzialność.